Witajcie w nowym vlogu i dzisiaj testujemy nowy produkt. Nie miałam czasu się pomalować z kamerą, bo mam od rana pożar w pracy, ale mam nowy bronzer, ten sam co jest róż z Eveline. W ogóle słyszeliście na TikToku takie różne filmiki.
To jest bardzo potrzebny węzeł bezpieczeństwa dla państwa.
Wait. Takie różne filmiki, jak poprawnie wymawiać tą nazwę i są sugestie, że to nie jest Eveline, tylko Evelyn? No różnie, po prostu, nie wiem, chyba kiedyś o tym mówiłam, ale no, że podobno to się nie wymawia Eveline. To jest coś takiego jak Maybelline, więc Evelyn. A nie mam pojęcia. W każdym razie Eveline, Ewelina to są dla mnie najlepsze wymowy tego. Dzisiaj dzień zaczęłam tak, że było mi ciężko wstać, bo miałam ciężki weekend pracowy. Więc pierwsze co to poszłam z Tysonem na spacer, potem do Biedry kupiłam energetyka i trochę przez to połączenie z moim ADHD dzisiejszym coś jest ewidentnie nie tak, więc zbyt mocno jestem rozdygotana, ale nie tak, że roztrzęsiona, tylko po prostu czuję tą energię w sobie. Więc teraz zrobiłam sobie herbatę melisę. Zaraz mam spotkanie, stąd też ten make-up, spotkanie z dużym klientem. Będę tam przedstawiana z uwagi na to, że mam nowe stanowisko, więc jestem nową osobą jakby w zespole, z którą będą się też kontaktować w przyszłości, więc muszę powiedzieć coś o sobie. No, więc mam nadzieję, że to pójdzie szybko. I zaczęłam w tym tygodniu od wrzucania nowych rolek z nowymi okładkami na Instagramie, więc możecie już sobie zobaczyć. Na ten moment już powinno być ich sporo. Teraz mamy sezon burzowy w Gdańsku. Wczoraj się palił w Nowym Porcie chyba magazyn czy coś takiego. Czuć było nawet u nas na Morenie dym, więc no nieźle się to rozniosło. Dzisiaj jest znowu gorąco, natomiast od rana chodziłam w shortach i teraz już mi się cieszę się po prostu, że mamy z tej strony, z której mamy to mieszkanie, w sensie wynajmujemy, bo o tej jakby, wiecie, to słońce jest rano i rano jest ciepło, a potem ono przychodzi na drugą stronę i jest po prostu chłodno w naszym mieszkaniu. Więc to jest super i to jest fajne, bo wiem, że jakbyśmy chcieli kupić mieszkanie tak za 2 lata, no to wiem, z jakiej strony bym chciała mieć, żeby po prostu mieć to samo, bo ja nie potrzebuję mieć, wiecie, nasłonecznionego czy coś, bo wolę po prostu nie mieć upału w mieszkaniu.
No, ogólnie w ten weekend dużo się zmieniło w kwestii tego, że chcemy kiedyś kupić mieszkanie, jakby zmienił się kierunek działań, mam już dużo planów pozapisywanych, muszę sobie pozapisywać też różne wersje, w jakiej będziemy to realizować, bo to są, wiecie, rozmowy też z moimi rodzicami, z różnymi doradcami, jak to zrobić, żeby wszystko fajnie wyszło. I te różne wersje uzależniają inny timing. Więc no, to jest ważne. Też przeniosłam się właśnie teraz, znaczy jestem w trakcie przenoszenia się całkowicie w soboty z Tczewa do Gdańska. Zakończyłam już wszystkie procesy, które miałam w soboty. Zostało mi jeszcze niedzielę. Natomiast w soboty wolałabym być w Gdańsku. Będzie dla mnie to po prostu wygodniejsze mentalnie. Nie będę aż tak przemęczona jeżdżąc. No, a finalnie po prostu chciałabym w Gdańsku przyjmować cały czas, więc zobaczymy, jak to się uda też z tymi niedzielami w dalszej perspektywie, jak już zakończę niektóre tam, nazwijmy to, współpracę i tyle. No, ale nie będą one zakończone, wiecie, że no niestety musimy zakończyć, bo chce mi się zmienić lokalizację, tylko po prostu czekam, aż dany proces terapeutyczny się zakończy i gdy one się pokończą z uwagi na potrzeby właśnie klienta czy tam pacjenta, to wtedy będę mogła się normalnie przenieść. No bo jakby wiadomo, pacjent jest najważniejszy, a nie moje widzimisię w tej sytuacji. No dobra, więc ja wracam do pracy, piję moją herbatkę i po prostu jakoś trzeba przetrwać ten dzień. Obiad będzie na szybko. Nie mam jakichś większych planów na ten tydzień. Mam nadzieję, że nic się nie wykrzaczy, jakieś przypadkowe zakupy, jak w zeszłym tygodniu kupno butów, bo to było po prostu niespodziewane totalnie. No, więc powodzenia w tym tygodniu Wam i życzę powodzenia mi, bo nie mam pojęcia, co mnie czeka. Jestem ciekawa. Dzisiaj w Trójmieście jest mega dziwny dzień, w sensie u nas ogólnie w mieszkaniu, bo jest piąteczek. Skończyłam pracę o 15, bo w piątki mamy teraz, że kończymy 2 godziny wcześniej i mówiłam chyba o tym, to jest coś, co mamy praktycznie co roku, odkąd przynajmniej ja pracuję w tej firmie. <clears throat> I jak skończyłam o 15, Sebek akurat był poza domem, bo pojechał sobie na Łostowice Świętokrzyska. Tam jest blisko Park Oruński, ale jakby przed tym parkiem, tam gdzie są ogródki działkowe, tam jest taki fajny plac zabaw dla dzieci, jest tam duże Boisko, gdzie jest chyba z 6 koszy i poszedł sobie tam pograć. Tam też jest taki fajny zbiornik wody, no jest mega miejscówka do spacerów, potem stamtąd możecie iść do Parku Oruńskiego, który jest zarąbisty, prześliczny, przepiękny. No więc skończyłam wcześniej, wzięłam Tysona, pojechaliśmy tam. Tam Tyson załatwił wszystkie swoje potrzeby, odebraliśmy Sebka, do auta, wróciliśmy do mieszkania. No a Tyson miał po prostu fajną wycieczkę. No i jak wróciliśmy, to ja właśnie, nie wiem, co się gadałam i zamówiliśmy pizzę, bo były warunki. No i moja to jest pizza wiejska. Pół już nie ma. W międzyczasie miałam też sesję online i co jeszcze? A, no i wczoraj mówiłam Wam chyba o tym, że mam taką rozkminę, bo takie kilka miesięcy temu sobie postreamowałam i było fajnie. Potem nie było czasu. Teraz stwierdziłam, że chyba sama chciałabym znaleźć sobie jakiś ten czas na to. No i wczoraj postreamowałam i dzisiaj bym chciała, ale dziś nie będę, po prostu pogram sobie sama z Sebkiem. Natomiast jutro i w niedzielę tak myślałam, żeby sobie postreamować gierki, bo ja mam wolne. W niedzielę idziemy do Artura na urodziny. Sebek jest w pracy w niedzielę, ale Karolina mi napisała, że mam być na 14:50, więc skoro tak, to po prostu powiem jej, że będę troszeczkę później, bo poczekam, aż Sebek przyjedzie i się razem wybierzemy. Więc razem damy mu prezent. Myślałam, że impreza będzie dużo wcześniej i Sebek tylko przyjdzie na chwilę, żeby wiecie, po prostu Artur mógł go zobaczyć, bo Artur ostatnio stwierdził, że Sebek jest jego ulubionym wujkiem, więc no coś takiego zobowiązuje niestety. Znaczy niestety, stety, tak, no wujek musi być i tyle. Wujek jeszcze o tym nie wie, bo jakby teraz poszedł, się położył spać. Ma dzisiaj wolno, ale wiecie, no na tej koszykówce się zmęczył, tam w samym słońcu grał. Ale cieszę się, że ostatnio sobie co jakiś czas chodzi właśnie grać. Więc no jak się obudzi, to mu powiem, że się troszeczkę plany zmieniły. Tam mamy ten prezent, który muszę zapakować dzisiaj. Albo jutro, jakby nieważne. Ale jutro właśnie sobie idzie do pracy na rano, więc wtedy sobie postreamuję sama. Może później postreamuję z nim. Jakby wiecie, nie będę miała co robić w ciągu dnia, no to sobie po prostu będę grać w grę, jak mam wolne. Bo nie za często zdarzają się takie okazje. I miałam takie dziwne coś do tego streamowania, bo w kontekście nawet tego komentarza, który się pojawił, że no nagrywanie vlogów, a bycie psychologiem i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj jakby nie widzę problemu, natomiast z tym streamowaniem to jest tak ciężko, no. Ale no lubię grać i sprawia mi to przyjemność, więc chyba po prostu będę to robić. I tyle.
No. Dzisiaj sobie właśnie robię trochę czas dla siebie. Mam, może niekoniecznie dla siebie, mam książkę, którą już od dawna czytam i jest to książka, którą czyta się kilka razy. Ona jest zarobista, więc chciałam ją po prostu trochę znowu poprzerabiać i zobaczymy, ponotować sobie różne rzeczy. No, więc to jest mój plan. Wieczorem jak sobie wstanie, to chciałam trochę z nim pograć, więc zobaczymy, o której wstanie, bo może być tak, że on wstanie o 21, bo tak mu się zdarza. No, ale on ma dziś wolne, ale o tym mówiłam. Chaotycznie dzisiaj mówię. No, w każdym razie jest godzina 19, jestem już po pracy, finalnie. A, i dzisiaj jest dziwny dzień, bo ogólnie u nas w mieszkaniu jest mega chłodno, że nawet siedzę w bluzie. Natomiast na dworzu jest gorąco. Jest za gorąco, ale jest taki wiaterek delikatny. Stąd też u nas w mieszkaniu jest bardzo zimno i jak siedzę przy biurku i mam otwarte okno, to muszę siedzieć w bluzie. No, więc jest taka dziwna, ale spoko, to jest taka fajna, fajna pogoda, bo w domu jest po prostu chłodno. Więc to jest zarobiste.